Dzisiejsze ćwiczenie to piruet. I piruet jest jednym z trudniejszych ćwiczeń ujeżdżeniowych. W ujeżdżeniu, w dyscyplinie sportowej, która nazywa się ujeżdżeniem, generalnie piruet wykonuje się albo w stępie, albo w galopie i tak naprawdę piruet wykonuje się jako obrót przez zad, czyli osią obrotu jest tylna noga i koń się obraca wokół tylnej nogi. Natomiast w układzie ujeżdżenia rycerskiego mamy trzy rodzaje obrotów. Obrót przez przód, obrót przez zad i zasadniczo właśnie piruet. Piruet, kiedy osią obrotu jest jeździec. Czyli tak jakbyśmy przez głowę przepuścili sobie taką strzałkę, która się wbiła w ziemię i teraz koń jednocześnie obraca się czterema nogami i ten cztery, te cztery nogi obracają, a jeździec de facto jest w tym samym miejscu. I teraz jak się ten piruet robi? Najważniejsze jest to, żeby, to i to jest obowiązujące zawsze, że obrót wykonujemy poprzez przyłożenie łydki wewnętrznej za popręg, czyli łydka wewnętrzna idzie za popręg, tylko musimy pamiętać, że obojętnie co robimy, to wodza musi być zamknięta, ponieważ dotknięcie łydkami boków konia dla konia zawsze oznacza pierwszy sygnał idź do przodu, a koń nie ma iść do przodu, bo ma się obracać przecież. Czyli zamykamy wodzę, dotykamy łydką wewnętrzną za popręg i łydka zewnętrzna przed popręg. I tak jakbyśmy chcieli teraz zrobić nożyce. O, i teraz jeszcze podpowiadam koniowi, podpowiadam koniowi wewnętrzną, delikatnie wewnętrzną wodzą można delikatnie, o teraz widzicie, o. Widzicie, tylko delikatnie dotykam i teraz ta łydka właśnie wokół tej łydki wewnętrznej koń się obraca. To i w momencie, kiedy naciskam łydkę wewnętrzną, to zewnętrzne kolano popycha. I to jakbyśmy właśnie jedno kolano otwieram, drugie domykam, otwieram, domykam, otwieram, domykam.
Dla, piruet jest ważny z tego powodu w rycerstwie, ponieważ jeżeli mieliśmy szyk w linii, to teraz koń musiał dokonać obrotu, nie wyrzucając innych koni z sąsiedztwa. I ten piruet jest wykonywany, bardzo dobrze to widać w repelonie je, numer jeden, kiedy się idzie z punktu jeden do punktu dwa. I w każdym z tych punktów następuje obrót piruet. Po obrocie piruetem koń wszedł cały czas, żeby był na tej samej ścieżce. Piruet jeszcze odgrywał niezmierny umiejętność piruetów i przez jeźdźca, i przez konia. Był niezmiernie ważny w momencie, kiedy następowała walka z konia, fechtunek z konia w tłumie, w ciżbie innych koni. Było mało miejsca, jeździec musiał się obracać, tutaj walczył szablą, musiał się obracać i właśnie ta umiejętność dawała to, że w jednym miejscu cały czas koń był sprawny, jeździec był sprawny, żeby pracować dookoła trzysta sześćdziesiąt stopni. I to tyle na dzisiaj.